Half-Life to gra, która utrzymuje specjalne miejsce w sercu wielu graczy. Wielu z nas grał jeszcze w pierwszą część, gdy wyszła w dziewięćdziesiątym ósmym. Tak więc zrozumiałe jest to, że gracze mogą utrzymywać ogromną nostalgię z tych czasów po tylu latach. W sumie każda część Half-Life'a była godna uwagi i wspaniała na swój sposób. Niestety wiem, jak skończyła seria gry po wyjściu drugiego epizodu w dwa tysiące siódmym roku. Nawet ludzie, którzy nie grali nigdy w tę grę, wiedzą o tym, że seria została porzucona, ponieważ stało się to sporym memem w gamingu. Oczywiście porzucona w cudzysłowie, no bo w końcu Valve wróciło do serii Half-Life, ale nie do końca w formie, której się spodziewaliśmy. Dzisiaj pogadamy o epizodach, ale nie do końca o pierwszym, drugim czy nawet trzecim, który nigdy nie wyszedł, ale o epizodzie czwartym. Czekaj, chwileczkę, jak to epizodzie czwartym? Przecież nawet nigdy nie dostaliśmy trzeciego, to jak cokolwiek możemy powiedzieć o tym czwartym? No cóż, jest to bardzo interesująca historia, która sprawia, że aktualnie odczuwam wewnętrzny ból, ze względu na to, co mogliśmy dostać i z jakiego powodu tego nie dostaliśmy. Żeby wytłumaczyć wam, o co chodzi z epizodem czwartym, musimy wrócić do lat dwa tysiące szóstego dwa tysiące ósmego. Około roku dwa tysiące szóstego Valve zaproponował kilku producentom gier, aby zrobili własne epizody do Half-Life'a. Miały być to poboczne historie w stylu dodatków do jedynki, takich jak Opposing Force czy Blue Shift. Z tego co mi wiadomo, to epizody te miały zrobić studia takie jak Gearbox, E A, Arkane Studio oraz kilka innych, więc epizodów na ogół miało być znacznie więcej niż trzy, co jest trochę komiczne, moim zdaniem. My się skupimy głównie na francuskim studiu Arkane, kiedyś zwyczajnym teamie, w którym Valve widziało duży potencjał. Ostatnio Arkane Studio wydało film kolabujący z kanałem NoClip. I jest to wywiad, w którym Arkane opowiada o swojej historii gier, wraz z tym anulowanym epizodzie czwartym, w którym ukazali nam naprawdę dużo materiału związanego z grą. A więc deweloperzy nie nazwali tego dosłownie epizodem czwartym, a Ravenholm, co dla nich miało być standalone spin-offem ze świata Half-Life'a. Po jej filmie stwierdzić możemy, że nie tylko mieli gotową całą fabułę, ale także zrobiono już wiele mechanik oraz map. Cała gra miała liczyć mniej więcej jedenaście misji, z czego dziesięć było zrobionych. Niekoniecznie skończonych, ponieważ brakowało im jeszcze zwyczajnych poprawek.
Homeopathic principles, you understand. Uh...
W grze mieliśmy grać słynnym Adrianem Shepardem, który był główną postacią dodatku Opposing Force. Twórcy postanowili ożywić tę postać ze starych czasów, ponieważ jest ona dla nich najbardziej interesującą. No i w końcu nie miała nigdy szansy pojawić się w nowszych częściach Half-Life'a, przez co nawet nie wiemy, czy jest tak naprawdę postacią kanoniczną. Gra zaczynała się oczywiście w Ravenholm. Obudziliśmy się w jednej z siedzib ojca Grigoriego, powracającej postaci z Half-Life'a dwa, którą widzieliśmy tylko przez jeden chapter. To, co postanowili zrobić z tą postacią, jest niesamowite, a więc miało nam towarzyszyć przez całą grę. Z tego co wiadomo, to łapał on headcraby i wyciskał on z nich soki, które wstrzykiwał zwierzętom, ludziom oraz sobie, aby sprawdzić, co się stanie. W pewnym sensie używa to jako narkotyk. Mówi on nam także, że uodparnia go to na ugryzienia headcrabów, co jest dosyć imponujące, iż z tego co widziałem, to że w grze nie widzieliśmy tylko zombie, które zmieniały się przez headcraby, ale biegały także bez nich. Możliwe, że to tylko przez to, że była to wczesna alfa i nie zdążyli jeszcze dokończyć tych modeli, więc to są takie placeholdery. Wracając do Grigoriego, przez ten narkotyk zaczynał on z czasem mutować, co ukrywał przed nami, nakładając powiedzmy kaptur, aż w końcu zmienił się on w straszliwego mutanta.
Niestety nie wiemy, co się stało dalej, ponieważ twórcy nie powiedzieli nam nic o końcówce. W trakcie gry pomagaliśmy Grigoriemu zasilać prądem pewną część Ravenholm, rozwiązując przy tym różnorodne puzzle. Podróżując przy tym przez miejsca takie jak Asylium czy opuszczoną szkołę, co miało mieć dosyć przerażające klimaty. Podoba mi się to, że próbowali połączyć ten projekt głównie z humorem oraz horrorem, dzięki czemu nadawało to grze pewnego klimatu, który ciężko dzisiaj osiągnąć. Teraz porozmawiajmy o jednej z najciekawszych części, a dokładniej oryginalnych mechanikach oraz broniach. Twórcy zaprezentowali nam bronie takie jak Magnetic Gun. Na kartce była to broń, która miała pełnić funkcję taką jak Gravity Gun, czyli do rozwiązywania puzli oraz do walki, ale niezmiernie się od niego różnił. Magnetic Gun wystrzeliwał metalowe pręty, które były w stanie być łącznikiem z prądem. Oznacza to, że mogliśmy strzelić w tym źródło prądu oraz prowadzić ścieżkę do miejsca, które chcielibyśmy zasilić. Mogło to wtedy także służyć jako pułapka na zombie, więc dawało to graczom sporą wolność nad tym, co chcieliby robić. Kolejną bronią był Plasma Gun. Broń tą ładowaliśmy różnymi źródłami prądu, co dawało nam kilka strzałów, którymi mogliśmy zabijać wrogów lub ponownie zasilać jakieś mechanizmy. Oprócz tego mieliśmy dostać także tak zwany Leaf Blower, czyli dmuchawkę do liści. Ten pomysł jest piękny. <laughs> Dzięki której mogliśmy wykonywać podwójne skoki. Podobno twórcy inspirowali się tym Quake'iem. W grze znajdowało się jeszcze więcej broni, a dodane miało być jeszcze więcej, lecz niestety lub stety większość z nich skończyła na fazie koncept artów. I jak wiadomo, gra miała swoje ograniczenia ze względu na to, że była robiona na dosyć limitującym silniku Source w dwa tysiące siódmym roku. Ale to, co usłyszycie, naprawdę was zaskoczy. Ta gra wprowadzała system Horde Zombie, czyli coś w stylu Left four Dead i to zanim wyszedł. Z tego, co możecie zauważyć, to znajduje się tutaj bardzo dużo mechanik przypominających te z Lefta. Hordy zombie to jedno, ale mogliśmy także odpychać te zombie takiem wręcz. Na ogół mieliśmy z nimi bardzo dużo interakcji, ponieważ reagowały one na to, gdzie w nie strzelamy. Mogliśmy je przewrócić lub strzelić im w nogę z Magnetic Guna i przybić je chwilowo do ziemi. Art director Sebastian Mitton powiedział nam także, że zombie, z którymi walczyliśmy w grze, miały z czasem stawać się coraz szybsze oraz silniejsze. Inspirowali się tym filmami o zombie, a szczególnie twenty-eight Days Later. Ta gra jak na tamte czasy była naprawdę rewolucyjna i wprowadzała mechaniki, które popularne stały się znacznie później. Jak już przy tym jesteśmy, to zwróćmy uwagę na te piękne animacje broni, modeli oraz wrogów. Robienie animacji na Source do gier nie było łatwe, szczególnie kiedy były interaktywne z otoczeniem. Spójrzcie na tego zombie wyrywającego drzwi, albo Grigoriego zamykającego je swoją nogą. Ale coś, co mnie najbardziej zaimponowało, to ta oto scena, w której Grigori kroi headcraba w prawdziwym czasie. Nie jest to coś, co widzieliśmy w starszych Half-Life'ach, czy w ogóle nawet w innych grach typu Team Fortress, Portal. Można to jedynie porównać do gier takich jak Left four Dead, w którym kroiliśmy zombie strzelając w nie. <laughs> Jestem naprawdę zaskoczony tym, jak dużo dało się zrobić temu studiu. W grze pojawili się także oryginalni wrogowie, na przykład zombie, który był wolniejszy, ale silniejszy i pluł w nas kwasem. Przypominał mi to dosyć Spittera z Left four Dead dwa, ciekawe, czy się tym zainspirowali. Ale najatraktywniejszą perełką na torcie były zmutowane małpy, które żyły w ciemnych i opuszczonych miejscach. Byli to wrogowie, którzy bali się światła, więc kiedy zaświeciło się na nich latarką, to zaczynały uciekać. Staliśmy przez to przez cały czas na baczności, obracając się w każdą stronę.
Małpy te mogły podnosić i rzucać w nas różnymi rzeczami. Mogły się wspinać i chwytać się różnych lamp i tego typu rzeczy na suficie, przez co były bardzo ciężkim przeciwnikiem do trafienia. Nie wiem jak wy, ale mi to przypomina coś niczym z Metro, gry, która wyszła w dwa tysiące dziesiątym roku. Chociaż że projekt został skrapnięty, to wiele z tych mechanik trafiło do kolejnych gier, takich jak Dishonored czy Bioshock. Więc nie wszystko poszło na marne dla naszego studia. Denerwuje mnie to, że Valve anulował ten projekt. Deweloperzy z Arkane Studio naprawdę włożyli dużo serca i duszy w tą grę. I był to dla nich najważniejszy i najambitniejszy projekt, nad którym kiedykolwiek pracowali. Sam Sebastian potwierdza, że wszyscy byli zdewastowani tym, że Valve kazało im przestać. I wygląda na to, że do tego dnia jest im bardzo smutno z tego powodu. Kiedy usłyszeli złe wieści od Valve, postanowili zrobić wszystko, aby przekonać ich, że gra jest godna uwagi. W zaledwie dwa tygodnie złożyli całą grę, aby pokazać ją oraz mechaniki dla Valve, aby spróbować zmienić ich decyzję, co już nie miało żadnego wpływu. Niestety, do tego dnia ludzie z Arkane Studio nie wiedzą, dlaczego projekt został anulowany i uważają, że jest to związane z biznesem, ale prawda jest smutniejsza i sprawi, że zaboli was to w sercach. Na ogół, Valve wymyśliło, że zacznie wydawać epizody, czyli jeszcze przed wydaniem tego pierwszego. Postanowili zatrudnić inne firmy, aby zaczęły robić inne epizody po to, żeby fani byli bez przerwy zachwyceni. Oni sami w sobie mieli dwa teamy. Jeden z nich pracował nad epizodem pierwszym, a drugi nad epizodem drugim. Oczywiście te teamy miały pracować na przemian. Niestety okazało się, że zrobienie takich epizodów zajmowało zbyt dużo czasu. Każdy z nich został przełożony i żaden z nich nie wyszedł tak naprawdę na czas. Zrobienie pierwszego epizodu zajęło im rok, a drugiego dwa, prawie trzy lata. Więc nawet przed wyjściem drugiego epizodu wiedzieli oni, że nie zrobią już trzeciego, ponieważ zajęłoby im to zbyt dużo czasu, a byli strasznie wypaleni tym projektem. Nie słyszeli niczego przez ten czas oprócz H L, H L, Half-Life. Half-Life? Mhm, mhm, Half-Life. A ponieważ wypalili się i nie wydali trzeciego epizodu, postanowili do tych wszystkich firm powiedzieć, aby po prostu przestali pracować nad tymi grami, anulując każdy z tych projektów w tym samym czasie. I to jest głównie powód, z którego nigdy nie zobaczyliśmy tych epizodów, które mogły być cudnymi arcydziełami. Wiadomo jest to, że już nigdy nie dostaniemy tych gier, ale mam chociaż nadzieję, że oddane one zostaną społeczności, aby mogła je skończyć w pewien sposób. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą historię. Jakbyście chcieli zobaczyć wywiad z tymi deweloperami i zobaczyć więcej ciekawych rzeczy o epizodzie czwartym, to link znajduje się w opisie. Co sądzicie o tej całej sytuacji? Czy Valve postąpiło dobrze? Czy w ogóle podobałby wam się pomysł całego Half-Life'a, który odbywa się w Ravenholm? Piszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym filmie. Adios!